Dyżurny stanowiska kierowania Komendanta Powiatowego w Dzierżoniowie w dniu czwartego października około godziny jedenastej dostał zgłoszenie o zderzeniu dwóch pojazdów na drodze krajowej numer osiem w Przerzeczyniu. W zdarzeniu brały udział autobus rejsowy z Wrocławia do Kudowy Zdrój. W pojeździe jechało dziesięć osób i kierowca oraz ciężarówki z naczepą. W autobusie jechało dziesięć osób, które nie wymagały pomocy medycznej. Kierowca autobusu miał niewielkie skaleczenia na rękach i twarzy. W działaniach brało trzy zastępy J R G Dzierżoniów, jeden zastęp J R G Ząbkowice Śląskie oraz zastęp O S P Przyrzeczyn Zdrój. Działania straży polegały na udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy dla kierowcy autobusu, nadzorowaniu pasażerów z autobusu, odpompowaniu paliwa z ciężarówki, bo było uszkodzenie zbiornika z paliwem. Odpompowano około dwustu litrów paliwa. Na czas działań droga była zamknięta w obu kierunkach. W tej chwili strażacy neutralizują substancję, która wylała się na jezdnię przy pomocy sorbentu oraz sintanu. Po działaniach droga będzie przekazana zarządcy drogi.
Działki.